Sponsorem serwisu jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyty gotówkowe, mieszkaniowe, na samochody nowe i używane, lokaty, rachunki, ubezpieczenia, dotacje oraz szybką i wygodną bankowość internetową. Zapraszamy do oddziałów banku oraz na stronę w w w kropka b s l lubaczow kropka p l. Magdalena Dziamara, ósmego czerwca. Serwis w obiektywie. Witam Państwa i zapraszam na wiadomości z regionu. trzydziestego maja w świetlicy przy Urzędzie Gminy w Wielkich Oczach odbyło się spotkanie autorskie z księdzem Tadeuszem Isakowiczem Zaleskim, znanym duchownym, katolickim obrządków ormiańskiego i łacińskiego, działaczem społecznym, historykiem Kościoła, polskim Ormianinem, a także wieloletnim uczestnikiem opozycji antykomunistycznej w P R L. Podczas spotkania promującego najnowszą książkę pod tytułem Żywa historia, ksiądz Tadeusz zaprezentował swój autorski program na temat historii Kresów i Małopolski Wschodniej oraz obecnej sytuacji na Ukrainie.
Ukraińcy wierzyli, że Hitler im pomoże. W pierwszej kolejności zaczęli mordować Żydów, właśnie banderowców. To są zdjęcia z lista trzydziestego trzeciego roku na ulicach Lwowa.
Wstrząsające historie ludzi i społeczności, niewyjaśnione sprawy i zatajone nieszczęścia, zbrodnia, bestialstwo i poświęcenie.
No, tam to były pogromy. Zabijano tych Żydów, łapanki były, transportowano ich do obozów koncentracyjnych, do getów, strażników w tych obozach, czyli Ukraińców.
Kościół kruchy i niezachwiany. O tym pisze ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, przedstawiając mało znane fakty z europejskiej i polskiej historii. Spotkanie podzielone zostało na dwie części.
No i także łapanki na Żydów z krowami.
W pierwszej duchowny wygłosił wykład, natomiast w drugiej rozmawiał ze słuchaczami na tematy związane z Kresami i sytuacją na Ukrainie.
No to banderowcy wzięli czynny udział w Holokauście żydowskim.
W prelekcji poruszona została tematyka dotycząca ludobójstwa na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej.
Z kolei w czterdziestym trzecim roku, kiedy Hitler przegrał pod Stalingradem, postanowiono stworzyć już większe oddziały ukraińskie, tym razem jako S S Galicja.
Podczas spotkania ksiądz Tadeusz nawiązywał również do aktualnej sytuacji politycznej w Polsce. Ponadto przedstawił obecną rzeczywistą sytuację polityczną na Ukrainie. W spotkaniu uczestniczył wójt gminy Wielkie Oczy Tomasz Lorenz, a także poseł na Sejm R P Mieczysław Golba, mieszkaniec Wiązownicy, w której U P A w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zamordowało ponad stu mieszkańców, w tym kobiety i dzieci.
Tu mamy plakat werbunkowy po niemiecku i po ukraińsku. A tutaj mamy miasto Sanok, czyli Podkarpacie, gdzie ochotnicy ukraińscy, generalnie największy tu werbunek był z tych rejonów, czyli Bieszczady, okolice Przemyśla, Jarosławia, Lwów oczywiście także, ale to właśnie stąd chyba najwięcej tych ludzi poszło do S S. No i oczywiście Niemcy się cieszyli, witali ich, bo mówiąc tak kolokwialnie, było nowe mięso armatnie. Wyjeżdżali także Niemcy na wioski, to też jest Podkarpacie. Wyjeżdżali, aby zachęcać do wstępowania. Niestety część księży grecko-katolickich, ale nie prawosławnych, Opowiedziałaby się po stronie Hitlera, zachęcało do tego werbunku.
Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. W tym prostym zdaniu zawarta jest dewiza działalności Ochotniczych Straży Pożarnych, które zawsze kierują się szczytnymi ideami służenia społeczeństwu i niesienia pomocy poszkodowanym. Dowodem uznania dla pracy strażaków ochotników z gminy Wielkie Oczy są organizowane co roku obchody Gminnego Święta Strażaka. Tegoroczne obchody odbyły się trzydziestego pierwszego maja w Kobylnicy Wołoskiej. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w intencji strażaków, po której ksiądz proboszcz Stanisław Gorczyński poświęcił nowy wóz strażacki O S P Kobylnica Wołoska. W kolejnej części obchodów Święta Strażaka wręczone zostały medale i odznaczenia tym strażakom, którzy w sposób szczególny wyróżnili się działalnością na rzecz ochrony przeciwpożarowej. Odznaczenia wręczali prezes Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druh Józef Michalik, prezes Z O G Z O S P R P druh Tomasz Lorenz, starszy kapitan Tadeusz Kurak i poseł na Sejm R P Mieczysław Kasprzak. Po wręczeniu odznaczeń i odśpiewaniu hymnu strażackiego na scenie z repertuarem bajkowym zaprezentowali się podopieczni Domu Pomocy Społecznej. W ich wykonaniu zobaczyliśmy jedną z najpiękniejszych baśni Hansa Christiana Andersena, Calineczkę. Nad przygotowaniem spektaklu czuwały siostra Sławomira i pani Ewelina Marczak. W kolejnej części uroczystości odbył się pokaz sprzętu ratowniczo-gaśniczego przygotowany przez O S P Wielkie Oczy i Łukawiec. Na zakończenie z repertuarem muzyki strażackiej, ludowej i biesiadnej wystąpiła Marta Rawska. Dodatkową atrakcją Gminnego Święta Strażaka była grochówka strażacka przygotowana przez panie z K G W Kobylnica Wołoska. Najmłodsi dla najmłodszych. Tak można nazwać program przygotowany w piątek dwudziestego dziewiątego maja przez Zespół Szkół Publicznych w Baszni Dolnej. Podczas czwartej akcji charytatywnej na rzecz podopiecznych Fundacji Podkarpackiego Hospicjum dla Dzieci w Rzeszowie. Spotkajmy się w Stumilowym Lesie. Uczniowie zaprosili nas tym razem wraz z samym Kubusiem Puchatkiem do bajki, gdzie wszystko jest możliwe, nie ma bólu, cierpienia i łez, panuje radość i uśmiech. Symboliczna złotówka, pluszowy miś lub cukierek to dla zdrowych, pełnych życia dzieci codzienność, natomiast dla chorych, takich jak podopieczni fundacji, znaczy bardzo wiele. Do akcji przyłączyły się szkoły z powiatu lubaczowskiego, których uczniowie i nauczyciele zbierali pieniądze i podarunki w swoich placówkach, a potem oficjalnie przekazali je podczas uroczystości. Do zbiórki włączyli się również samorządowcy.
Gościmy panią Anię Krupę, która jest menadżerem klubu S K R w Okrzy i pani przyjechała do nas z puszką.
Dziękujemy bardzo za wsparcie finansowe i za ciepłe słowa.
Po zakończonej zbiórce głos zabrali zaproszeni goście Władysław Szyk, sekretarz Starostwa Powiatowego w Lubaczowie, Andrzej Nepelski, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego oraz patronujący akcji wójt gminy Lubaczów Wiesław Kapel.
W imieniu pana starosty, jak swoim własnym, chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość, a również szczególnie chciałem podziękować dyrekcji, nauczycielom i tym właśnie najmniejszym uczniom, dzieciom za tę piękną uroczystość, za te prace, które wykonujecie właśnie na rzecz hospicjum.
Słyszeli o nas, że istniejemy, bo, bo też jakoś wcześniej nie mieliśmy takiego kontaktu. Kiedy zostałam pierwszy raz zaproszona do szkoły na takie przedsięwzięcie, że młodzież organizuje zbiórkę, występy i jakoś się chce zintegrować z Podkarpackim Hospicjum dla Dzieci, to byłam mile zaskoczona i wzruszona. Zresztą no, wiele szkół jest też, no ale ta, to miejsce akurat jest mi blis, bliskie i bardzo mnie wzrusza. No cóż, zawsze młodzież sprawia mi o takie wzruszenie i jest to bardzo przyjemne, że młodzież, młodzi, małe dzieci wręcz wiedzą albo nie wiedzą, co to do końca znaczy, ale są już w tym duchu wychowywane. To jest bardzo, bardzo wspaniałe, bo myślę, że kiedyś będą też wrażliwymi osobami i też zechcą pomagać, a takich osób, które będą czekać na naszą pomoc, na pewno nie zabraknie.
Najpierw nasza szkoła musi wyjść i wystosować pismo do hospicjum o zgodę na konkretny dzień. Otrzymujemy puszki, piszemy scenariusze, zastanawiamy się, kogo zaprosić, jak powiększyć grono tych ludzi, którzy sympatyków, przyjaciół hospicjum, żeby ta akcja była, żeby z roku na rok ten krąg tych przyjaciół, tych osób zainteresowanych był coraz większy.
Żeby zrobić taką akcję, to cały sztab ludzi jest potrzebny. Może tutaj są niektóre osoby niewidoczne, ale wszystkie elementy, które zostały tutaj wykonane i zaprezentowane, łącznie z strojami, z każdymi detalami, każdy jeden nauczyciel jest za to odpowiedzialny. To nie jest praca tylko dwóch, trzech osób. Praktycznie cały zespół nauczycielski pracuje, plus jeszcze obsługa pracuje nad tym, aby przygotować takie przedsięwzięcie.
Zebrano łącznie siedem tysięcy osiemset dwadzieścia złotych. Prezenty zostały dołączone do paczek z okazji Dnia Dziecka, a pieniądze przeznaczono na opiekę nad pacjentami hospicjum.
Słońce na formicie patrzy tam, w miejscu kotku.
Chciałby już odpocząć, jak i ja, wejść pod kołdrę znów. Gdy podniesie ramię, co tam deszcz, co mi chmurny cień. Będzie to, ty przecież wiesz, najpodobniejszy dzień.
trzydziestego maja po raz pierwszy wystartował rajd samorządowców po Roztoczu. Projekt edukacyjny został zainicjowany przez Starostwo Powiatowe w Lubaczowie. Trasa rajdu liczyła około trzydziestu pięciu kilometrów, a terenem, po którym przejechały jednoślady podkarpackich samorządowców, było Roztocze. Projekt edukacyjny został zainicjowany przez Starostwo Powiatowe w Lubaczowie. Trasa rajdu liczyła około trzydziestu pięciu kilometrów, a terenem, po którym przejechały jednoślady podkarpackich samorządowców, była gmina Narol. Miejscem startu był Dębowy Dwór. O godzinie dwunastej uczestnicy ruszyli w kierunku Huty Różanieckiej, by drogą leśną dotrzeć do rezerwatu Las Bukowy i tam przejść ścieżką edukacyjną. Projekt wpisywał się w obchody Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Rozwoju i miał na celu promocję walorów przyrodniczych Roztocza oraz turystyki rowerowej jako aktywnej formy wypoczynku. W trakcie rajdu zostały zaprezentowane inicjatywy na rzecz integracji działań w zakresie zachowania środowiskowego dziedzictwa i naturalnych zasobów oraz rozwoju społecznego, w szczególności projekt T R B Roztocze, który jest wsparciem dla zrównoważonego rozwoju regionu z poszanowaniem człowieka i przyrody. Ustanowienie rezerwatu biosfery na Roztoczu będzie uznaniem wysokich walorów przyrodniczych, kulturowych i krajobrazowych powiatu lubaczowskiego.
Bukowy Las powstał dwudziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego ósmego roku na powierzchni osiemdziesiąt sześć dwadzieścia dziewięć po operacie teraz funkcjonującym od dwa tysiące trzynastego roku. Powierzchnia jest bardzo łatwo przyswajalna, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery. Utworzony został w celu zachowania charakterystycznych dla Roztocza zbiorowisk buczyny karpackiej w formie podgórskiej wraz z chronionymi gatunkami. Są tutaj buczyna karpacka w różnej formie, jest to typowa forma, forma wilgotna, forma zniekształcona. I tutaj jak będziemy szli, mamy cztery przystanki. Na tych czterech przystankach jest to tak pokazane, te wszystkie formy buczyny karpackiej.
Następnie, podziwiając uroki Roztocza, samorządowcy dojechali do miejscowości Narol, gdzie odbyło się zwiedzanie Pałacu Łosiów. Kolejnym punktem rajdu była Huta Szumy i Rebizanty, gdzie zatrzymano się przy pomniku upamiętniającym przekroczenie granicy rosyjsko-austriackiej przez Józefa Piłsudskiego. Zachwyt wzbudził także punkt widokowy w Hucie Różanieckiej oraz geostanowiska w projektowanym geoparku Kamienny Las na Roztoczu.
W dwa tysiące dziesiątym roku pojawiły się wtedy w Polsce w ogóle pomysły tworzenia geoparków na wzór geoparków światowych.
Muszę powiedzieć, że takich geoparków światowych, no nawet w Europie jest kilkadziesiąt, najwięcej w Hiszpanii, w Portugalii. Co to takiego geopark w ogóle? Więc jest to jakby jakiś obszar, który jest odpowiednio no, urządzony przede wszystkim dla zwiedzania turystycznego.
To jest Kotlina Sandomierska. Widzicie, jak ona wyraźnie odcina się od Roztocza, które ciągnie się właśnie z północnego zachodu na południowy wschód. I popatrzcie Państwo, to takie pasmo połogich, monotonnych wzniesień, porozcinanych wstążeczkami pól, które tutaj widzimy, z takimi właśnie czapami kolorowych lasów, nawet o tej porze. Kończymy formularz aplikacyjny i mam nadzieję, że Roztocze na to, na to miano UNESCO zasługuje i, i, i że się stanie, że, że będziemy ten certyfikat posiadali.
Te piaski plażowe, one odsłaniają się właśnie w waszym powiecie, właśnie w strefie krawędziowej. Powiedziałabym, że najwie- tutaj to jest jedno takie niewielkie odsłonięcie, tam na górze za tą sosenką. Natomiast jak pojedziecie Państwo w stronę Horyńca, na przykład tam są takie miejscowości jak Dziewięcierz, znane, prawda? I tam są właśnie piaski mioceńskie. Z tych piasków Morza Mioceńskiego, z tej plaży mioceńskiej, która została, te piaski mioceńskie na przykład wykorzystywano podczas budowy linii obronnej, linii Mołotowa, bo piasek
Drugim projektem, który został zaprezentowany uczestnikom imprezy, był projektowany Geopark Kamienny Las na Roztoczu. W celu promowania dziedzictwa geologicznego i geomorfologicznego terenu powiatu, rozwoju geoturystyki, ochrony dziedzictwa geologicznego oraz edukacji i kształtowania własnych postaw społeczeństwa. Utworzenie geoparku na Roztoczu było przykładem realizacji programu UNESCO dotyczącego utworzenia globalnej sieci geoparków. Dodatkowymi elementami wspomagającymi utworzenie geoparku są stanowiska archeologiczne, wybitne walory kulturowe i historyczne, które również zostały zaprezentowane w trakcie imprezy rajdowej. Organizatorem rajdu było Starostwo Powiatowe w Lubaczowie przy wsparciu Stowarzyszenia Rozwoju Edukacji przy Liceum Ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki w Lubaczowie i Koła Środowiskowego Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Leśnictwa i Drzewiennictwa. Współorganizatorem obchodów tej inicjatywy jest Roztoczański Park Narodowy z siedzibą w Zwierzyńcu. Patronat honorowy sprawowali wojewoda podkarpacki Małgorzata Chomycz-Śmigielska oraz marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl.
W dzisiejszym pierwszym rajdzie samorządowca wzięło udział sześćdziesięciu dwóch uczestników, którzy podążali rowerkami. Cel naszego rajdu był zarazem rekreacyjny, ale też edukacyjny, dlatego po drodze Zaplanowaliśmy dla wszystkich uczestników atrakcje. Były to przystanki, na których zaproszeni goście przedstawiali, prezentowali, omawiali najbardziej atrakcyjne miejsca w naszym powiecie.
Sporadycznie gdzieś tam na dłuższe trasy się wybieram. Z reguły to są takie wypady do sklepu czy gdzieś tam do znajomych. Dzisiejsza trasa nie była ciężka, tym bardziej, że były postoje. Zwiedziliśmy bardzo dużo, mimo tego, że tutaj mieszkamy. Piękna okolica i nie trzeba nam jeździć tam gdzieś w okolice Bieszczad. My mamy tutaj piękne tereny. Na pewno nie wszyscy mieszkańcy powiatu lubaczowskiego byli tutaj, więc zapraszam na takie rajdy. Pięknie integrują ludzi i przybliżają naszą okolicę. Szanowni Państwo, zapraszam za rok. Coś pięknego, niesamowite wrażenia. Odkryłam na nowo Roztocze.
We wtorek drugiego czerwca gościem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lubaczowie był Arturo Mari, osobisty fotograf Jana Pawła drugiego. Lubaczów odwiedził w ramach Roku Papieskiego oraz obchodzonych w naszym mieście Dni Papieskich. W trakcie pierwszego spotkania z młodzieżą Arturo Mari wspominał swe życie u boku papieża Polaka. Opowiadał o wielu faktach z życia Jana Pawła drugiego. Młodzież z uwagą słuchała jego słów potwierdzających wyjątkowość i świętość naszego wielkiego rodaka. O sporym zainteresowaniu młodzieży świadczyły liczne pytania, na które Arturo Mari wyczerpująco odpowiadał. Na wieczorne spotkanie przybyli mieszkańcy miasta, którzy bardzo ciepło przywitali zaproszonego gościa. Arturo Mari swoje wystąpienie dotyczące życia Jana Pawła drugiego podzielił na kilka opowieści. Wspominał wizytę papieża w Sudanie, zamach na placu Świętego Piotra czy pierwszą pielgrzymkę do Polski. Za każdym razem podkreślał wyjątkowość Ojca Świętego, jego pobożność i pokorę. Nazywał się świadkiem jego świętości. Uczestnicy spotkania, podobnie jak młodzież, zadawali wiele pytań. Interesowało ich, które ze swoich zdjęć uważa za najlepsze, jak zmieniała się jego praca w ciągu pięćdziesięciu lat, co powodowało, że fotografując uwieczniał nie tylko postaci, ale także atmosferę i co pamięta z pielgrzymki do Lubaczowa. Za moment najbardziej wzruszający w swoim życiu Arturo Mari uznał chwilę poprzedzającą śmierć Jana Pawła drugiego, kiedy papież dziękował mu za współpracę. Pod koniec spotkania zaproszony gość podpisywał książki i albumy ze swoimi fotografiami.
Giorno, secondo giorno della permanenza del Santo Padre in Kinshasa, visita all'ospedale, ospedale dove erano assistiti bambini malati dall'AIDS,
Drugi dzień pielgrzymki. Odwie, odwiedza szpital, gdzie byli chore dzieci, gdzie były na AIDS,
bambini affetti da tumore,
przez Nowotwory zaatakowane.
È una zona proprio veramente che solo a vedere queste scene la pelle si rizzava.
To było miejsce, gdzie wystarczyło spojrzeć, to gęsia skóra stawała.
Bene, il Santo Padre entra nel padiglione dove c'erano questi bambini malati con l'AIDS e al primo lettino il Papa si inchina,
Papież podszedł do pierwszego łóżeczka z dzieckiem chorym na AIDS.
accarezza questo bambino, eh, poi si intrattiene un pochettino con i fratellini,
Pogłaskał to dziecko. Zatrzymał się na rozmowie z rodzeństwem.
passa al secondo lettino dove si vedeva che la situazione del bambino era, non si sa quanto tempo ancora poteva essere vivo, e si inchina.
Poszedł do następnego łóżka, gdzie dziecko było umierające.
Il Santo Padre prende questo bambino nelle sue mani.
Pochylił się. Wziął je na ręce.
Non vi dico che cosa poteva avere addosso sul viso questo bambino. Il Santo Padre prende il suo fazzoletto, lo pulisce tutto quanto e come un papà, non come un papà, come un papà,
Bierze swoją chusteczkę, ociera mu twarz. Jak, jak tatuś, jak ojciec, nie jak tatuś.
comincia a dondolare questo bambino in questo senso e
Zaczyna kołysać to dziecko.
drugiego czerwca z okazji Dni Papieskich na rynku w Lubaczowie odbył się koncert Santo Subito w hołdzie świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Wszystkich przybyłych na koncert przywitał ksiądz dziekan Andrzej Stopyra. Dzieci i młodzież pod przewodnictwem Andrzeja Kindrata oraz zespół Rua Elohim koncertowali, aby wzbudzić w zgromadzonych wiernych ducha jedności oraz oddać hołd papieżowi Polakowi.
Mieszkańcy powiatu lubaczowskiego uczcili dwudziestą czwartą rocznicę pobytu w Lubaczowie świętego Jana Pawła drugiego, w miejscu, gdzie przed laty przemawiał do nich papież Polak. Uroczystość poprowadził ksiądz dziekan Andrzej Stopyra, który przypomniał dzień pobytu Ojca Świętego w Lubaczowie.
Bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich, którzy tutaj.
Podczas uroczystości zostały także wypuszczone gołębie, a jeden z nich, biały gołąb, symbol miłości, pokoju i wolności, odleciał z rąk Arturo Mari, osobistego fotografa Jana Pawła drugiego. W poniedziałek trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Jan Paweł drugi celebrował na lubaczowskich błoniach mszę świętą. Ponad dwieście tysięcy wiernych uczestniczyło w homilii, podczas której papież mówił o macierzyńskiej opiece Najświętszej Maryi Panny nad narodem polskim na przełomie dziejów.
Wiarę naszą utwierdza każde Twoje słowo miłości, każdy gest miłosierdzia.
Jan Paweł drugi mówił o wartościach, jakimi powinni kierować się katolicy w swoim życiu.
Potrzeba wiele wzajemnej życzliwości i dobrej woli, ażeby się dopracować takich form obecności tego, co święte w życiu społecznym i państwowym, które nikogo nie będą raniły i nikogo nie uczynią obcym we własnej ojczyźnie.
Po dwudziestu czterech latach od wizyty Jana Pawła drugiego w Lubaczowie w uroczystościach udział wzięli przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Lubaczowie, wicestarosta Wiesław Huk oraz sekretarz Władysław Szyk, Urzędu Miasta Lubaczowa, burmistrz Krzysztof Szpyt oraz przedstawiciele instytucji z naszego regionu, którzy złożyli wiązanki kwiatów pod obeliskiem ustawionym w miejscu mszy świętej odprawionej przez papieża Polaka.
Związku Radzieckiego. Możemy być w Unii, możemy cieszyć się wolnością, rozwijać się. I drogi gościu, pamiętamy, pamiętamy o tym, bo to jest dla nas bardzo ważne, że teraz możemy w takim miejscu się gromadzić, wspominać, nikt nam tego nie zabrania. Ale też szczególnie pamiętamy jako, jako lubaczowianie, bo ten moment wizyty Ojca Świętego w Lubaczowie to był okres, czy moment przełomowy. W tysiącletniej historii miasta ta data była jedną z najważniejszych. To w tym momencie Lubaczów wszedł na inne tory, na tory rozwoju, bo w tym momencie wszyscy mobilizowaliśmy się, aby Lubaczów był godny przyjęcia Ojca Świętego.
Uroczystość okraszona była muzyką orkiestry dętej z Lubaczowa, a część artystyczną zaprezentowała młodzież pod opieką dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie Andrzeja Kindrata.
Che a me è venuto in mente
Przyszło mi do głowy
quest'uomo
ten, ten człowiek,
che io ho reputato sempre come il mio papà,
którego ja uważałem zawsze jak swojego ojca,
Giovanni Paolo secondo.
Jana Pawła drugiego.
Quest'uomo che ha pianto, ha lottato
Ten człowiek, który płakał, który walczył
per voi.
dla was.
E se oggi siamo qui
Jeżeli dzisiaj tutaj jesteśmy
e sulle parole di questi giovani hanno detto la verità, perché io ho toccato con mano questi momenti.
i, i ci młodzi, którzy tutaj recytowali, powiedzieli prawdy, ponieważ ja swoją ręką dotykałem tej prawdy.
Grazie.
Z okazji Dnia Dziecka nauczyciele i pracownicy Szkoły Podstawowej numer jeden imienia generała Stanisława Dąbka w Lubaczowie przygotowali dla najmłodszych program artystyczny. Uczniowie mogli posłuchać znanych piosenek w wykonaniu zespołu muzycznego Jedynka, a następnie podziwiać talent aktorski pracowników szkoły w kabarecie Horrorek.
Pomysł zrodził się w dosyć sposób taki spontaniczny. No i zastanawialiśmy się oczywiście, no, biorąc pod uwagę dalsze etapy roku szkolnego, co będziemy robić, jak, jak zorganizować ten rok szkolny. No i od słowa do słowa, od rozmowy do rozmowy wyszedł nam, padł temat do, y, Dnia Dziecka. Więc jakbyśmy to zrobili? Może dla odmiany, jako ludzie dorośli, pokazali dzieciom, że tak naprawdę my też mamy jakiś dorobek, powiedzmy taki yy, artystyczny, że też potrafi, potrafimy się zachować, coś zaprezentować, a nie jak to się zawsze utarło, że dzieci dzieciom sobie przygotowują. Ten dzień miał być inny i myślę, że nam się udało zrealizować to zamierzenie. Myślę, że w ramach realizacji tutaj naszych takich przesłanek szkolnych yy, spektakl był poświęcony działaniom profilaktycznym. Tam przewinął się temat czystości owoców, picia mleka, higieny osobistej, także myślę, że jakieś tutaj wartości oczywiście gdzieś tam zostały ukryte, ale przekazane dzieciom i myślę, że w takiej formie, jakbyśmy mieli przekazywaną wiedzę, na pewno więcej by nam zostawało w głowach i dzieci na pewno coś z tego wyniosły.
Misiek zły, Rysia to, całe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
Z wrażenia nie mogę, nie mogę nawet mówić. Jest to bardzo piękne, bardzo piękne. Ja uwielbiam dzieciom sprawiać radość. Myślę, że też wielu nauczycieli z naszej szkoły. A jeżeli chodzi o mnie osobiście, to no, przyjemność niesamowita.
A jak długo się przygotowali, przygotowywali nauczyciele do tego spektaklu?
No, gdzieś tak około trzech tygodni, no może do miesiąca. To były takie wstępne przygotowania, wyszukiwanie scenariuszu, scenariuszów, wybór tego scenariusza, oczywiście kompletowanie strojów, próby śpiewu. To było coś innego, coś innego, odkąd ja sięgam pamięcią, a pracuję w tej szkole już przeszło dziesięć lat, nie było takiego występu. Nosiliśmy się kiedyś z takimi zamiarami, ale jakoś to nie, jakoś to rozpłynęło się, że tak powiem. W tym roku Postanowiliśmy właśnie z dyrekcją, że coś takiego dla dzieci przygotujemy. Mieliśmy z tego naprawdę wielką, ja przynajmniej ogromną, zresztą ci nauczyciele, którzy występowali, też mieli naprawdę ogromną satysfakcję. Mogę to powiedzieć śmiało w imieniu wszystkich moich koleżanek, które występowały na scenie.
Hopsasa, hopsasa, i żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Ym, I nazywam się Michał Pałys. Przedstawienie bardzo mi się podobało.
A dlaczego? Co ci się najbardziej podobało?
Y, y, Królowa Śnieżka i ten. Y, k- sie- i, i Krasnoludki.
A powiedz mi, czego można było się nauczyć z tych przedstawień?
Y, żeby myć, ym, żeby myć ten, y, y, ten, y, owoce po, przed jedzeniem.
Czy chciałbyś, żeby częściej nauczyciele występowali na scenie?
Tak.
Dlaczego?
Y, lepszy ten y, widok niż y, y, uczniów.
Nazywam się Kacper Huk.
Podobało.
Przedstawienie mi się bardzo podobało. Naj, najbardziej to mi się podobało, jak pani Ewa śpiewała, moja nauczycielka. I o, po prostu było fajnie na tym przedstawieniu.
A czy, a czy chciałbyś, żeby nauczyciele częściej występowali na scenie?
Bardzo mi się podobało. Tak, bardzo bym chciała, żeby częściej występowali na scenie.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu w obiektywie. Dziękuję Państwu za uwagę. Na następne wydanie serwisu w obiektywie zapraszam w piątek. Do zobaczenia.
Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie.